Cześć, witajcie w tym odcinku. Obejrzymy sobie animację z FNAFa. Sam film i animacja jest od użytkownika Animation Time. Dobrze będzie, jak dacie mu subskrypcję, bo robi świetne animacje. I my już wchodzimy w pierwszą, którą mamy obejrzeć. Okej, dobra, się zaczyna bardzo porządnie. Springtrap i Nightmare Bonnie się biją. Foxy mu pomógł Springtrapowi. Przyszedł Nightmare Foxy. O, i jest Chica z jedynki. A w ogóle jej babeczka świeci, a nigdy nie świeciła Chica. O, mały Fredlasik. Mały Fredlasik. Mały Fredlasik. What the fun. Babeczkę jej zabrał. To czy Chica versus mały Fredlasik. Ale on naprawdę porządnie się biją. No, nie muszę powiedzieć, że porządnie. No co on mu zrobił? Chyba ten oko mu wyrwał. O. Shadow Bonnie. O, to będzie chyba ciekawe. O, walnął go, bo nie da się uderzyć w ducha. I walnął Bonniego teraz. Ale przypał. Ale z tego co wiem, to właśnie najlepszym animatronikiem jest Shadow Bonnie. Bo on tam potrafi kilka, bo on ma kilka zdolności. Ale no dobra, oglądamy. Teraz ściszę, bo teraz jest głośna muzyka. Nightmare Freddy. Ciekawe, co on zrobi. Aha, dobra, zadziała. A no tak, oko mu wyrwał, bo nie ma tam. Się otwierał, to tam nic nie ma. Chica dalej ucieka. Jeszcze wywaliła mu Foxy'ego. Zobaczymy, ile jeszcze zostało. A no, animacja się powoli kończy. Ale jeszcze jakoś idzie. Zawsze mnie dziwiło, czemu Foxy w jedynce jest taki popsuty. Przecież jedynka to jedynka. Praktycznie nowa część.
Więc nie powinien być zepsuty, ale no dobra, nie przyczepiam się. Dobra, jakbym mu trzasnął tą nogą, no to bym mu łeb zgniótł. Przed lasem na niego puścił. Ło. A to był jakiś słup drewniany? Chyba tak. O, tutaj może być właśnie ciekawe. To jest, będzie coś ze Shadowbomb. O. Ten. Przebudowa animacja na Kolczyki. I aha. Zrobił prawego, a sam sobie skręcił karki z niego. To widać, jaki z niego jest kozak. No dobra, ta animacja się już skończyła. Ja wam dziękuję za oglądanie. Siemanencji.